No i cóż, wzięłam tego gołąbka ze sobą. On w ogóle nie uciekał. Łatwo dał się złapać. No niby później biegł, ale tobołek to ma tak wypełniony. Może on był wśród tych gołąbków, które po prostu jak ja tam karmiłam, to on się też tak bardzo najadł, że może go na tym deszczu wiatrem rzuciło i no nie wiem dlaczego on no siedzi teraz. Taki może objedzony, może nie wiem, może zjadł za dużo i się nie mógł tak przemieścić. No w każdym bądź razie niech tu odpocznie u mnie sobie. Zobaczymy, co będzie dalej. Tam troszeczkę piórek mu wyleciało, ale to nie wiem, czy to tak gdzieś może uderzył, może w jakimś szoku jest gołąbek. No tylko poobserwuję, niech sobie siedzi. Kochani, dziękuję ślicznie za wasze piękne komentarze. To jest tak ogromne wsparcie w działaniu, bo wiadomo, że człowiek też różnie z siłą <laughs> i czasem. No i czasami wyłączam komentarze, bo kurczę, mam takie wyrzuty, że ktoś tak pięknie napisze, że mnie tak podniesie na duchu. A ja po prostu no, czasowo nie wyrabiam, żeby odpowiedzieć. Czytam wszystko. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. No i tak zaglądam do gołąbeczka. Już tutaj ciocia pani Darunia nadała imię gołąbkowi Balonik. I Balonik no cieszy mnie, bo widać, że ten układ trawienny funkcjonuje. Może faktycznie zjadł coś, co tam skleiło tak w wolu i wypchało to wole. Może za dużo zjadł, no nie wiem. W każdym bądź razie już jest lepiej, bo tak miał takie wielkie to wole, co mnie zastanawia, że on nie ucieka, nie ma takiej aktywności gołąbeczek. No teraz to jest w zasadzie noc i ja tak tutaj zajeżdżałam do niego, więc też no może być mniejsza ta aktywność. Ogólnie to on już ładnie stanie na nóżkach, bo jak ja go przyniosłam, to on tylko bidny siedział. No i trochę mu tych piórek, jak ja go i masowałam mu wolę i tam właśnie troszeczkę mu tych piórek wyleciało. Więc mogło to być coś takiego, że no nie wiem, czy może go coś zaatakowało, czy uderzyło coś gołąbek, bo to się taka wichura zrobiła, taki huragan z deszczem i może rzuciło gołąbkiem i on tak no Nie wiem. No, będę go troszeczkę dłużej pewnie obserwować, ze względu na to wolę. Na razie nie ma ziarek, ma wodę. Tutaj mu zaraz z powrotem zmienię wodę. Woda z elektrolitami. Wymasowałam mu ten brzuszek jego, to wolę. I no tak do obserwacji. Co tu z gołąbeczkiem dalej. Ale widać, że on tu sobie siedzi, nigdzie tak się nie rwie do ucieczki. Siedzi sobie spokojnie. Balonik. Tak, będzie wszystko dobrze, baloniuś. Ładny gołąbeczek, jesteś śliczny, zadbany. Taki, no i wagowo, no ale tu wagowo to ciężko określić, ale nie, ładnie ma, nie ma takiej kości wystającej, tylko tak ładnie zbudowany gołąbeczek. No wagowo to może być, że to wole takie wypełnione i waga jest dobra. Może szybko jadł. I to tak no nie wiem, co mu się stało. Ale no, mam nadzieję, że będzie dobrze. Tak, taki pacjent, balonik. Tutaj aż tak nie widać, jak on ma to wolę. Już teraz już mniej faktycznie, no bo to jednak ileś godzin minęło, ale przecież miał taki to bołeczek wypchany, że naprawdę. Nie, baloniuś? Co tam balonik? Tak.